Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w nowym filmie na tym kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z paczuszką od nowej firmy, z którą zaczęłam współpracę. Jest to firma 4 Horse. Mianowicie są to produkty dla koni, odżywki, preparaty do siodła i w ogóle jest tego masa. Także otworzymy sobie paczuszkę pierwszą, którą od nich dostałam i zobaczymy, jakie preparaty się tutaj znajdują. Jestem mega, mega ciekawa. To znaczy, no ja mniej więcej wiem, o co poprosiłam, ale szczerze Wam powiem, że to było już jakiś czas temu i nie do końca pamiętam, co zamawiałam. Także otwieramy i sprawdzamy. Ulala, jak tutaj wszystko ładnie, słuchajcie, zapakowane, zabezpieczone takimi piankami. Także lecimy. Pierwszy produkt, słuchajcie, pierwszy produkt jest to, uwaga, uwaga, pomogę sobie jeszcze nożyczkami, bo tutaj widzę, że jest tasiemką zaklejone. O, tu u góry trochę też, ale dobra. Ok, mamy pierwszy produkt i jest to Dermatolik MFP, ochrona przed grudą. Jest to bardzo fajny preparat, który można stosować dla koni, u których jeszcze po prostu nie pojawiła się ta gruda i można zabezpieczyć właśnie nogi. Tutaj jest sposób użycia. Obficie spryskaj nogi konia, stawy skokowe, piętki i pęciny. Upewnij się, że preparat został starannie nałożony. Stosuj 2 razy w tygodniu lub wedle potrzeby. Stosuj tylko na czystą i suchą skórę, najlepiej po umyciu. To jest w ogóle produkt z serii Dermatolik. I tutaj mamy jeszcze żel antyseptyczny, preparat na grudę, to co tutaj mamy. Aranika żel, preparat na stłuczenia i Multi-Wash, czyli preparat myjący, antyseptyczny, pianka do higieny intymnej konia, spray na gnijące strzałki, odżywka do sierści i skóry, migiełka z olejkiem herbacianym dla alergików. Także koniecznie sprawdźcie sobie właśnie tą serię. Jestem tego produktu naprawdę ciekawa, bo jest to efektywna ochrona przed szkodliwymi bakteriami w mokrych i błotnistych warunkach. My na szczęście nie mamy aż tak dużego błota na pastwisku, ale czasami faktycznie gdzieś ta mała gruda się pojawia, niegroźna, ale jest. Także jadę do stajni i będę to testować. Lecimy do kolejnego produktu, a jest nim, uwaga, uwaga, o! To jest, słuchajcie, mydło glicerynowe. Zaraz sobie sprawdzimy dokładnie ją tutaj.
Glicerynowe mydło w płynie. Zapobiega powstawaniu pleśni na każdym rodzaju skóry. Antygrzybicza formuła, mega, mega ciekawe. Tutaj oczywiście z tyłu na odwrocie jest sposób użycia i składniki, z którego został wykonany ten preparat. Myślę, że tutaj sposób użycia jakby nie ma tutaj wątpliwości, jak tego używać, ale naprawdę jestem też ciekawa tego preparatu, bo mydło glicerynowe miałam, ale nie w płynie. Także no zobaczymy, będziemy czyścić, sprawdzać, zobaczymy. Lecimy z kolejnym produktem i jest to odżywka do rozczesywania grzywy i ogona. Też zobaczymy, jak się sprawdzi. Ja powiem Wam, że nie miałam jeszcze okazji testować tych produktów, więc jestem mega, mega ich ciekawa i zobaczymy, jak się będą sprawdzać. Na pewno będę dawała Wam znać na moim Instagramie. Odżywki do grzywy i ogona chyba nie muszę przedstawiać, chyba każdy wie, jak to działa i jakie jest tutaj, jaki jest cel nakładania takich odżywek, także zobaczymy, zobaczymy. Lecimy dalej z następnym produktem. O, to było mega fajne, jak ja czytałam. Ja powiedziałam, że muszę to spróbować, muszę to przetestować i myślę, że to może znaleźć się w serii Mizerka testuje, bo uwaga, to jest taki preparat, który ma za zadanie chronić przed wodą i przed zabrudzeniami. Jakby chyba jak się psika, to po prostu powstaje taka warstwa, która chroni przed deszczem i przed zabrudzeniami. Tutaj jest napisane, że to jest wyjątkowa wodoodporna formuła, chroniąca także przed zabrudzeniami, idealna dla większości tkanin, derek, kurtek i odzieży. Także jestem naprawdę, naprawdę ciekawa. Przed użyciem upewnij się, że derka lub odzież jest czysta i sucha. Spryskaj bezpośrednio na materiał, dbając o równe pokrycie. Materiał powinien być widocznie mokry po aplikacji. Powieś i pozwól materiałowi wyschnąć minimum 24 godziny przed użyciem w ciepłym otoczeniu. Także będziemy to testować. Jestem mega podjarana i muszę wiedzieć, jak to działa, także szykujcie się na kolejny film z serii Mizerka testuje, bo no to trzeba po prostu przetestować. Lecimy dalej.
O, jeszcze trochę tych produktów tutaj jest, chyba troszeczkę trzeba przyspieszyć. O! Mamy tutaj to, co też chciałam wypróbować i co właśnie przyda się jednak na te zimowe, jesienne, potreningowe wieczory. Myślę, że każdy posiadacz konia chce mieć żel chłodzący. I dostałam również od 4 Horse Ice Cool, czyli szybko działający żel chłodzący. Ulga dla zmęczonych, spuchniętych lub nabrzmiałych nóg. Ma również działanie ściągające, pomagające przy stłuczeniach. Także zobaczymy. Tutaj producent mówi o intensywnym chłodzeniu. Także potreningowo będziemy to używać i zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. No na pewno na jesień, zimę pomoże to, bo wiadomo, czasami my mamy w ogóle myjkę zewnętrzną, także czasami jednak ta myjka nie jest dostępna, szczególnie jak są przymrozki. Także na zimę konieczny żel chłodzący. Lecimy, lecimy z kolejnym produktem. Tutaj jest jakiś mniejszy preparat. Ja naprawdę powiem Wam, że pierwszym raz mam do czynienia z tymi preparatami, także na pewno dam Wam znać na Instagramie, jak one w ogóle się sprawują, bo w życiu, w życiu nie miałam nic od tej firmy. A, to jest, słuchajcie, dezodorant do kasku i butów, także żeby nam nie śmierdział kask od środka, ani buty, bo wiadomo, często się pocimy, szczególnie w lato, także taki dezodorant na pewno będzie super rozwiązaniem. Jest to szybko działający i przyjazny dla skóry, odpowiedni dla wszystkich trudnych do umycia kasków oraz do obuwia podatnego na nieprzyjemne zapachy, także jeśli komuś śmierdzą stopy, <laughs> nogi i jego buty też później śmierdzą, to taki preparat będzie super. I wydaje mi się, że nie tylko do tych butów końskich, ale do wszystkich. O jacie, ile jeszcze tutaj zostało produktów. Lecimy, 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 bo nie ma czasu. Każdy by chciał już zobaczyć, co jest w dalszej części paczki i ja również. Także następnym produktem są chusteczki nabłyszczające do uszu, do oczu i do nosa i rzepu ogonowego. Także no, tutaj mamy super otwarcie, zobaczcie, jakie kozak otwarcie. Tutaj się jeszcze to zdejmuje i otwiera się tutaj te pazłotko i później przez tą dziurkę można sobie fajnie wyciągać te chusteczki. Ja nie będę otwierała, żeby one jak najdłużej tutaj miały swoje właściwości, żeby za szybko nie wyschły, aczkolwiek no widzimy, mamy tutaj super zapięcie, także nie powinny nam te chusteczki za szybko wyschnąć. No i fajnie, bo to jest właśnie ze środkiem nawilżającym, także na sesję, na zawody, nie nawilżającym, tylko nabłyszczającym, na sesję, na zawody będzie na pewno super. A jak wiecie, ja trochę tych sesji wykonuję, także na pewno, na pewno będę używać.
Następnym preparatem jest, i to z tej serii Dermatolic, jest to, co ja zamówiłam? Co ja zamówiłam? Co ja zamówiłam? A, tak! To jest płyn do higieny intymnej, tak? Tutaj było napisane. Tak, pianka do higieny intymnej konia. Nie każdy to robi, ale powinno się po prostu myć narządy płciowe i klaczy, i wałachów, czy ogierów i dbać po prostu o to, bo to jest bardzo ważne, także 4 Horse ma dla nas taką piankę. Teraz pogoda no nie sprzyja, ale jak wyjdzie troszeczkę słoneczka, będzie cieplej, ewentualnie już na wiosnę. Na pewno zadbam o higienę intymną mojego konia. Mamy ostatnie dwa produkty. Przedostatnim produktem jest balsam. Balsamik do skór, odświeża wygląd skór oraz utrzymuje ich naturalną wytrzymałość. Także najpierw sobie tym glicerynowym mydłem umyję sobie moje na przykład siodełko, a później balsamem do skór wybalsamuję moje siodło i będę wiedziała, że będzie ze mną na dłużej. Pamiętajcie, że o każdą skórzaną rzecz trzeba dbać, wtedy ona po prostu dłużej nam posłuży. Ten balsamik nadaje giętkość, wzmacnia i chroni skórę sprzętu jeździeckiego, ale skór motocyklowych oraz mebli skórzanych. Także nie tylko do sprzętu jeździeckiego, ale również do innych rzeczy, do innych skórek możecie używać właśnie tego balsamiku. I uwaga, uwaga, ostatni preparat. Preparat, chyba tak można to nazwać. Ostatnia rzecz, która na pewno nam się przyda, jest to też coś bardzo fajnego, co na pewno będzie bardzo szybkim rozwiązaniem i przyda się. O, zdjęłam pokrywkę. Jak już widzimy, mamy taką samą jak przy tych chusteczkach do konika. To tutaj mamy chusteczki, uwaga, uwaga, do mycia sprzętu. Ja powiem szczerze, że zawsze szukam jakichś gąbeczek albo, nie wiem, ściereczek, żeby po prostu najpierw umyć te moje siodło, a dopiero później nałożyć balsam i później znowu trzeba szukać kolejnej gąbki, bo no nie umyję to, nie wypastuję siodła czy butów tą samą jakby gąbeczką, którą najpierw czyściłam, myłam, nie wiem, siodło czy buty. Także 4 Horse ma dla nas takie chusteczki do mycia sprzętu, co będzie super rozwiązaniem i będą bardzo przydatne i szybkie po prostu w użyciu. Są to chusteczki do mycia skóry z gliceryną i środkiem przeciwgrzybicznym, aby zapobiec rozwojowi pleśni.
Także też sobie je przetestuję i na pewno dam Wam znać i pokażę je na Instagramie. To by było na tyle w tej paczce. Ja bym chciała z całego serduszka podziękować firmie 4 Horse za zaufanie, za współpracę, za możliwość testowania ich produktów. Mam nadzieję, że ta współpraca będzie owocna dla każdej ze stron, że każda ze stron będzie tutaj miała jakąś przyjemność tej współpracy. Mój koń na pewno, na pewno zdecydowanie. Ja Was zapraszam do przetestowania właśnie tych produktów, do zakupu. Wystarczy wpisać w Google, na pewno jakaś stronka Wam z tymi produktami wyskoczy i możecie je sobie zakupić. Ja jeszcze raz dziękuję. Widzimy się w kolejnych filmach. Zostawcie koniecznie łapki w górę, suba na dole i komentarz, który z tych produktów tak naprawdę najbardziej Was zaciekawił. My się widzimy w kolejnych filmach. Buziaki, cześć i pa!